Korono, nasza ozdobo, ile cię trzeba cenić, ten tylko powie, kto się przy tobie trudził, kto myślał o tobie. Dziś piękność swą opiszemy w całej ozdobie.
Z inicjatywy Departamentu Rozwoju Obszarów Wiejskich Urzędu Marszałkowskiego w Opolu, pięknej scenerii zamków Moszna i Bożejów zorganizowano warsztaty tradycji i obrzędów żniwnych związanych z dożynkami oraz wykonywania wieńców żniwnych.
Warsztaty tradycji dożynkowych i ogólnie można powiedzieć kultury związanej z dożynkami, jak i historii, skąd się to wszystko wzięło, zrodziły się z rozmów z mieszkańcami, a my odpowiadamy tak naprawdę na potrzeby, które udało nam się zidentyfikować w trakcie odbywania wielu spotkań, warsztatów, wizyt studyjnych. Była po prostu taka potrzeba. Potrzeba usystematyzowania wiedzy, powiedzenia też, jakie stroje powinny towarzyszyć temu obrzędowi, co można, czego nie można i dlaczego niektóre pięknie wyglądające korony dożynkowe nie zdobywają wysokich miejsc, ponieważ nie są zgodne z przyjętym regulaminem.
W czasie warsztatów dr Elżbieta Oficjalska z Muzeum Wsi Opolskiej zaprezentowała stroje ludowe w tradycjach dożynkowych Śląska.
Stroju, który pełni już właśnie funkcję kostiumu, o częściach, jakie on ma, jak się je nakłada. Wbrew pozorom jest to wiedza czasami tajemna, bo nieraz się spotkałam z tym, że i tyłem naprzód potrafią panie nałożyć jakieś elementy stroju. Także to trzeba propagować, bo region też przy tych spotkaniach ogólnopolskich, a nawet i międzynarodowych jest często prezentowany właśnie w tej formie ludowej i przydałoby się, żeby tę wiedzę też przekazywać należycie tym, którzy nie mieszkają na Śląsku, nie wiedzą, jak wyglądał właśnie strój. Jest to dla nich jedyna okazja właśnie zobaczyć jakąś grupę folklorystyczną w stroju ludowym opolskim.
Profesor Teresa Smolińska z Uniwersytetu Opolskiego przybliżyła uczestnikom warsztatów tradycję związaną z dziedzictwem kulturowym żniwioka opolskiego.
Bardzo cenne jest to, że musimy sobie wreszcie uświadomić, że już nie mówimy o obrzędzie dożynkowym w tym dawnym wymiarze kultury feudalnej, tylko już postrzegamy to zjawisko w procesie przemian, czyli w ramach już współczesnej kultury, że funkcje się zmieniły, że jak kiedyś było bardzo dużo tych funkcji magicznych, obrzędowych, związanych ze ścinaniem ostatnich kłosów, z przygotowaniem Dziewcząt, żeby panu składały te wieńce i tak. To dzisiaj no to wszystko zupełnie inaczej funkcjonuje i dominuje przede wszystkim funkcja estetyczna. I myślę, że organizowanie tego konkursu na korony żniwne, nie tylko w naszym województwie, ale i we wszystkich innych w Polsce i później finalny pokaz na dożynkach prezydenckich w Spale spowodowały, że ta kultura robienia wieńców i koron bardzo poważnie ożyła.
W Mosznej uczestnicy warsztatów mogli zobaczyć proces wyplatania korony dożynkowej, który omówiły i zaprezentowały panie z Gogolina Karłupca.
Bo nie jest proste tu zrobić, jak nie ma na przykład jakiegoś wspomocnika, czyli musi być słomka, bo drucik z daleka widać, więc Inga jest od równych słomek, a potem dalej robimy. Ja jestem zawsze od tych wzorków, wymyślania tych wzorków.
Tymczasem w Bożejowie koło gospodyń wiejskich z Chruściny zaprezentowało koronę dożynkową, która w ubiegłym roku zdobyła drugie miejsce w Warszawie na dożynkach prezydenckich.
Te kwiatki są zrobione z liści kukurydzy, ale z kolby i dlatego jest taki odcień jaśniejszy. No oczywiście używaliśmy różnych kwiatów ogrodowych. No, w tej koronie akurat są zboża jęczmień, pszenica, żyto, na dole jest owies dwukolorowy, zielony i złoty. No, wymyśliłyśmy sobie zrobić takie kokardy właśnie, żeby tak jeszcze urozmaicić i pokazać, że różne rzeczy można tworzyć na koronie.
Katarzyna Kuraś z Departamentu Rozwoju Obszarów Wiejskich przedstawiła w Mosznej i Bożejowie zarys regulaminu wojewódzkiego konkursu koron dożynkowych oraz zasady udziału województwa opolskiego w konkursie na najładniejszy wieniec dożynkowy o nagrodę prezydenta RP.
Żniwniak opolski jest rzeczywiście, w mojej opinii przynajmniej, najbardziej rozpoznawalnym, tradycyjnym obrzędem w naszym regionie. Corocznie panie pletą piękne wieńce dożynkowe, które w mojej opinii są jednym z najładniejszych w kraju, co potwierdza zresztą werdykt, jaki uzyskują corocznie na dożynkach prezydenckich, reprezentując nasze województwo i biorąc udział w tamtym konkursie. Mam nadzieję, że te wszystkie pytania i wątpliwości, które do tej pory pojawiały się, bardzo często były nam zgłaszane właśnie podczas konkursu, będą dzisiaj rozwiane i będą mogły się panie tutaj dowiedzieć i wykorzystać to przy dalszej przygotowaniu się, przy wyplataniu koron, jak również przy przygotowaniu się do prezentacji.
Potrzebne nam były te warsztaty, na które żeśmy dzisiaj tutaj przyjechały, przez to, żeby dowiedzieć się, jak wyglądają przede wszystkim dożynki prezydenckie, na które dostałyśmy promesę właśnie przez wygraną na wojewódzkich dożynkach w Branicach. No i przede wszystkim wymienić się także doświadczeniami z innymi kołami, dowiedzieć się od specjalistów, Co jest brane pod uwagę przy ocenie właśnie tej korony, z którą my pojedziemy właśnie na te dożynki? Nasza korona kosztowała nas wiele pracy, wysiłku. Pracowałyśmy przy niej od czerwca. Możemy się pochwalić tym, że najstarsza osoba, która jest tak jakby naszą prowadzącą, która nas uczy tego wszystkiego, ma 91 lat.
Warsztaty wysoko ocenił Andrzej Buła, marszałek województwa opolskiego, który jest pomysłodawcą nowej nagrody za debiut w wojewódzkim konkursie koron żniwnych.
Tu oczywiście, biorąc pod uwagę, że jesteśmy regionem, gdzie wiele kultur ze sobą się skrzyżowało, to chcieliśmy pokazać, że każdy też przywiózł do tego regionu swoją tradycję, swoją kulturę i żeby w pewien sposób ujednolicić też i nadać pewne standardy, to robimy takie spotkania jak dzisiaj. Oczywiście są tacy weterani, naprawdę środowiska, które nadają wyjątkowy charakter tym koronom żniwnym. Oczywiście później jedziemy na dożynki prezydenckie, ale też są debiutanci. I ja zawsze też w takich kategoriach sportowych i rywalizacji mówię, żeby ktoś się nie zniechęcił, to trzeba mu stworzyć warunki do tego, żeby go docenić. No i dlatego pojawiła się ta kategoria debiutantów, a jeszcze wcześniej pojawiło się to, że każdemu uczestnikowi staramy się przynajmniej pokryć koszty transportu za przyjazd na dożynki wojewódzkie.
Trzeba przyznać, że zarówno warsztaty w Mosznej, jak i Bożejowie, w których uczestniczyło po kilkadziesiąt osób, były wyjątkowym i udanym wydarzeniem. I co ważne, zainteresowanie uczestnictwem w nich było tak duże, że władze województwa postanowiły zorganizować jeszcze w tym roku trzecie warsztaty o tradycjach żniwnych. Program zrealizowano we współpracy z Urzędem Marszałkowskim Województwa Opolskiego. Program sfinansowała Fundacja Ludzie, Środowisko, Ekologia.